I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now, now I'm gonna
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Od razu wpadamy w dziwne zakamarki internetu. Tak, jogi z koniem jeszcze nie było.
Doma india es una técnica que se utiliza para amansar al caballo sin recurrir al castigo y sensitiva con el caballo, hasta que al fin se le entrega ya dócil el animal. Decía sorprendido José Hernández en el canal nacional Martín Fierro acerca de esta forma de domesticar al caballo.
Pewnego cudownego dnia koleś wstał z łóżka i pomyślał, będę ćwiczył jogę z koniem. I tak, udało mu się. To się nazywa silna wola. Do końca nie wiadomo, jakie relacje łączą go z koniem, ale nie mam wątpliwości, obydwojgu się podobało.
Impresionante como real. Jamás le sacude un golpe, porque lo trata.
Wracamy na ziemię, do Łodzi, a konkretnie na glebę. Po nieudanym napadzie złodziej został złapany, przygnieciony i teraz wystarczy poczekać na policję, która przyjechała i zaraz odjechała, bo okazało się, że pomylili adres i to nie byli oni.
Łódź, kurwa.
Pan sobie tu pogniecie, a zaraz przyjedzie inny patrol. Chociaż złodziej, jak i ten na nim mogli to wykorzystać.
Jamás le sacude un golpe, porque lo trata.
Jak jest joga z koniem, może być ze złodziejem. Chociaż ten na dole wydaje się zrelaksowany.
Jamás le sacude un golpe, porque lo trata al bagual con paciencia sin igual.
Teraz czas na sport z perspektywy kibica. Przypomnijmy sobie, jakie emocje towarzyszą zawodnikowi. Teraz zobaczmy, jak to wygląda po drugiej stronie.
Dobra piła. Jest! Kurwa! Jest! Ja pierdolę! Kurwa! Kurwa no! Jasny chuj!
Wszystkie najpiękniejsze polskie słowa w dziesięć sekund. Dla tych, którzy są wrażliwi, mam dodatkową wersję.
Dobra piła.
To by było na tyle w tym poszukiwaczu. Jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie filmiki, macie je w opisie na dole. Jeżeli Wam się podobało, zawsze możecie dać łapkę w górę albo subskrybować. My się widzimy za tydzień na YouTubie i codziennie na Facebooku. Trzymajcie się. Pytanie na dziś. Jak często Twój kot chodzi na imprezę? Bo mój kolega nie ma co robić. Może Jasiek sam odpowie. Ja nie imprezuję. Ja tylko śpię.
Pewnego cudownego konia... Konia, Boże. Po nie... Po nie... Po nieudanym... Kurde, mam straszną... Po nie... Jezu, nie mogę zacząć. Po nieudanym napadzie... W... Po nieudanym... Jezu. Po nieudanym napadzie w... Po nieudanym... Jezu. Po nieudanym napadzie w, ziem... w ziemi.